Ja też jeszcze tutaj jeden temat bym poruszył a propos logistyki, że połączenie analityki danych, jak bardzo jest ważne też, szczególnie w e-commerce obecnie. Według mnie no, jakby firmy, które mają analityków danych, albo po prostu nawet pracowników, którzy są dobrzy w analizowaniu danych, mają lepsze pozycje na rynku niż te, które po prostu robią wszystko na czuja.
No, 100% zgody, to my się o tym boleśnie przekonaliśmy sami w szczoteczkach przecież, nie? Że mieliśmy taki okres, ja czasami o tym opowiadam, więc powiem jeszcze raz, że no, że po prostu nie spinało nam się biznes, tak? Mieliśmy duży magazyn, bardzo dużo wolumen sprzedaży, ale biznes się nie spinał. No bo właśnie brakowało tej analityki. To był taki game changer, to kilka lat temu, nie pamiętam w którym roku, że no po prostu dobra analiza rentowności, wszystkich kosztów dla danego, w podziale na każdy produkt, nie? A nie na jakąś tam wielką koszyk produktu, na przykład z Allegro albo skądś tam. No to robiło robotę, no i przede wszystkim analiza właśnie pod logistykę i pod zamówienia na święta, no bo też mamy ten temat, więc możemy do niego trochę przeskoczyć, czyli jak planować, nie?
Dawaj.
Też logistykę i stan magazynowy, magazyn na święta. No.